Nie ma, no nie, no nie, no najgorszy produkt, najgorszy produkt. Nie wiem, czy nie trafi do listy moich ulubionych rozświetlaczy, ale kolor naprawdę kupy. O, najsłodsza. Wow! Cześć, siemano, z tej strony nanami chan i witam Cię, kochana Krzynko, w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj testujemy sobie kolejne kosmetyki, kolejne influencerki i tym razem pod odstrzał albo koronację idzie Fagata. Mamy tutaj paletkę cieni, paletkę do konturowania, korektory, matowy pomadek, to mam pomadkę, błyszczyki, eyeliner, perfumy, mgiełkę oraz krem. A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy!
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on, moving on without you.
A jeszcze zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie kciuka w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, no i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a oto i lista najnowszych subskrybentów. Jeżeli chcesz się znaleźć w kolejnym odcinku, wiesz, co należy zrobić, zostawić czerwony przycisk szarym i wtedy będzie po prostu rewelacyjnie. Dobra, może zacznijmy od tego, co najmniej oczywiste, czyli perfumy, bo większość raczej się skupia na kosmetykach do makijażu, a tutaj są jeszcze perfumy Fagaty. O, ale cute! Mamy tutaj taką buteleczkę z koroną, a wokół korony są serduszka. No, wygląda to całkiem, całkiem ładnie. Ja ogólnie przed każdym odcinkiem psikam się perfumami, a teraz jeszcze nie zdążyłam, więc przetestujmy to. Pachnie jak bez. To pachnie bzem. Boże, jak pięknie. Nigdy nie miałam perfumów o zapachu bzu. Bardzo spoko. Że jest gicior. Pachniesz jak wiosenny bez, tak lubię cię, lubię cię. Do tego jest mgiełka do ciała i ona ma brokat! Dobra, dajemy na drugą rękę. A ten ma brokat, ma brokat, dobrze. Czekajcie, bo ja nie czuję nic. Kurde. Ona ma chyba identyczny zapach, ale jest tak słabo wyczuwalny, że ciężko mi stwierdzić, ale chyba to jest ten sam zapach, więc jeżeli chcecie pachnąć bzem, to jakby te perfumy są spoko. Natomiast ta mgiełka to bardziej na zasadzie, że chcielibyśmy być brokatowi,
Posyp je brokatem.
więc bądźmy brokatowi i psiknijmy się tym.
Brokatu przecież nigdy nie za wiele.
Bardzo, bardzo delikatne, w sensie takie softowe, no okej. To jest dla tej jednej typiarki nauczycielki, która czepia się tego, że używasz zbyt wyczuwalnych kosmetyków, perfumów i tak dalej, to no git. Body lotion. Ciekawe, czy to ma też brokat. Nie, to nie ma brokatu. Po prostu krem. Ej, bo tu jest napisane, że on rozpieszcza zapachem mandarynki, anyżu, nut drzewnych i białych kwiatów. Bo ja, nie, ja chyba mam po prostu, powiem wam, alergię jakąś, bo faktycznie coś pyli i ja się cały czas niestety, ale smarkam. No nie. A może tak?
No, chciałabym, ale no nie, no nigdzie nie ma tam mandarynek, no nie ma, no. No dobra, w sensie no kremik jak kremik, spoko, ale żeby był jakiś taki intensywny w zapachu, to nie. Okej, przejdźmy do tej przeuroczej paletki. Zacznę od tego, że jestem kompletnie zakochana w wykonaniu tej paletki. Ona ma taki vibe siedmioletniej mnie z różowym pamiętniczkiem, w którym zapisywałam wszystkie swoje dramaty życiowe i złote myśli.
Wszystkie swoje dramaty życiowe i złote myśli.
No i otwieramy i wow, ale my tu mamy rozstrzał kolorystyczny. To jest od nudziaków po jakieś mocno niebieskie, fiolety, róże. Ej, to jest normalnie tak, jakbym powiedziała, że moimi ulubionymi grami jest Movie Star Planet i CSGO. Taki to jest rozstrzał kolorystyczny. Potem mamy paletkę do konturowania, gdzie mamy róż, rozświetlacz i taki chłodny bronzer. Dwa korektory są trzy, ale jakby mają bardzo, bardzo małą różnicę tonacji, więc wzięłam troszeczkę ciemniejszy, troszeczkę jaśniejszy. Taką nudziakową pomadkę. Dwa błyszczyki, tego jestem najbardziej ciekawa, ponieważ zapowiada się turbo brokatowo. I eyeliner w pisaku. Ja jestem raczej fanką liquidu, więc nie wiem, czy wpadnie mi to w gust, czy raczej stwierdzę what is that shit, ale no, przetestujemy. Zaczniemy może od swatchu tych cieni, czyli przetestujemy sobie je na ręce. Pierwsza czwórka to Toxic, Bambi, Eevee i Waffle. Eevee jak mój kot! Wow, ale Eevee jest napigmentowana, dobrze!
Będzie dobrze.
Tak prezentują się po kolei, stanowczo dla mnie wygrywa Eevee, czyli ten trzeci odcień. Kolejne to Panther, Queen, Castle i King. Ten panterowy to jest taki typowy odcień różowej pantery. Ten jest po prostu prześwietny, na pewno będę go często używać. To mi się nie za bardzo podoba, to jest taki brązowy z takimi prześwitami trochę złotego, trochę zielonego. Generalnie wygląda dla mnie troszeczkę jak taka mucha śmietniczka. A tutaj mamy takiego zwykłego brąza, który no przydaje się po prostu. Niebieskości, czyli Tofu, Peter, Buddy i Botox. Peter się dosyć rozwala, trzeba z tym cieniem ostrożnie. Po kolei prezentują się tak i tym niebieskim, błyszczącym jestem po prostu zachwycona, jest rewelacyjny. A na samym dole jest Froggy, Uzi, Euforia i Period. Euforia, czyli ten jest chyba moim ulubionym z całej paletki. Widać mocną inspirację tutaj serialem, ale prezentuje się prześwietnie. A więc przechodzimy do części głównej, czyli makijażu. Okej, ja zacznę od tego, żeby nałożyć korektor jako bazę pod cienie. On jest podobno mocno kryjący. Znając Fagatę, no taki musi być, bo ona lubi mocne krycie, ale zobaczymy, czy faktycznie tak się on sprawdza, czy raczej jest taki średniaczek. No krycie ma konkretne. Zobaczymy, jak później sobie poradzi z moimi siniakami na twarzy, ale tutaj jest naprawdę gicior. Spoko, spoko. Użyję teraz koloru Panther, czyli tego różowego i dam go sobie tutaj, ponieważ bardzo mnie właśnie ten różowy tak zainteresował. Uważam, że jest jednym z lepszych kolorów tutaj, w sensie jest taki ciekawy, jest żywy, nie jest nudny. Dobra, i blendujemy, zobaczymy, jak się z tym pracuje.
Czy jest gicior, czy raczej ciężko? Nie, spoko, spoko. Nie jest jak z kosmetykami Teamu X, pomimo tego, że też działali z Ingrid, bo kosmetyki Teamu X się przyklejały po prostu i się nic nie dało z tym zrobić, bardzo ciężko się pracowało. Natomiast tutaj on się bardzo ładnie rozciera, zresztą zobaczcie sami. Ja po prostu nie używam w ogóle siły, tylko delikatnie przejeżdżam pędzelkiem. Nawet mogę dołożyć, bo się bardzo rozciera, nawet bardziej niż myślałam. Robimy swoje przejście w botoks. Ta nazwa mi się podoba, pewnie dlatego, że dużo ludzi nazywa Fagatę botoksiarą, ale nazwa i kolor jest gicior, dobrze to wygląda. Zobaczymy, jak się połączą, ale wydaje mi się, że będą ze sobą tutaj ładnie grały. Blendujemy. Bardzo fajnie się pracuje tymi cieniami. Włożymy jeszcze, one wbrew pozorom się w ogóle tak rozcierają, że tutaj śmiało możecie walić kolorem, bo on się ładnie rozciera. Na główną powiekę dam Queen, żeby on nam tak podbił, rozświetlił to wszystko. Wow, jest piękny! Nie, naprawdę ten kolor to jest jakaś skończona miłość. Teraz go troszeczkę tutaj rozetrę, żeby on się ładnie rozszedł i nie robił takiej odciętej tafli. Troszeczkę pędzelkiem do blendowania go sobie tutaj zmniejszę. To, co zauważyłam, to te cienie, te takie glow, one są bardzo słabo sprasowane, ale często tak z nimi jest, w sensie z tymi takimi błyszczącymi, więc trzeba na nie uważać, bo mogą Wam się po prostu łatwo sypać, ostrożnie z nimi, bo szkoda. No i pociągniemy sobie botoksiarę też niżej, pod oko. I jeszcze troszeczkę dam tego Queena tutaj w kącik, żeby jeszcze bardziej podbić ten odcień. Troszeczkę jeszcze tutaj pociągnię tego ciemnego, bo zaraz sobie tutaj odetniemy korektorem, żeby to było takie mocne, fajne przejście, zaznaczone miejsce na kreskę. No dobra, i jedziemy z korektorem, zobaczymy, jak sobie poradzi z osypanymi cieniami. Pyku, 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 dawaj, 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 dawaj. Jeżeli chodzi o pierwsze oko i cienie, to wydaje mi się, że mamy je skończone. Lecimy do drugiego. Zgrzeszyłabym, jakbym nie przetestowała Euforii, ale wydaje mi się, że to jest taki cień, że on najlepiej będzie się prezentować w ogóle sam, więc wydaje mi się, że musimy tutaj zagrać odciętą, żeby główne skrzypce właśnie należały dla tego pięknego, mieniącego się na różne odcienie koloru. Transparentnego trochę w sumie. Tak, I know, moja gąbeczka wygląda, jakbym wzięła ją z jakiegoś lumpeksu. Chociaż myślę, że nawet w lumpeksie byłaby gąbeczka w lepszym stanie niż to. Ja jestem osobą, która nie za bardzo czuje się w odcieniach niebieskiego, ale no musimy to przetestować, bo jak nie, to będzie źle. Więc zaznaczę go sobie tutaj na górze, on będzie nam grał jakby górne skrzypce, nie wiem jak to nazwać. Będziemy z tego robić odciętą, a ten niebieski tutaj po prostu zblendujemy sobie, on może sobie przechodzić gdzieś tutaj, może później jakiś zielony jeszcze zaznaczymy.
Tak naprawdę robię makijaż na spontanie, nic nie zaplanowałam, więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Jeżeli jesteście ciekawi, co się stało z tym pędzelkiem, to tak, ja go włożyłam do piekarnika, bo chciałam, żeby wyschnął po umyciu i włożyłam go do piekarnika na jakieś 200 stopni, więc się wygiął. Strasznie nie lubię blendować niebieskich odcieni, bo to zawsze się tak wygląda jak taka zgniła skóra, w sensie wydaje mi się, że niebieskie odcienie w ogóle pasują bardziej do ludzi, którzy mają ciemne włosy, o, ciemne włosy, tak, wtedy bardziej to pasuje. Dobra, teraz niech ten niebieski tutaj nam podbije ten kolor, bo on jest intensywny, a jak się go rozetrze, to jest taki, powiedziałabym, wpadający wręcz w szary. Dobra, to będzie ciekawe przeżycie. Jak tym się zrobi cut crease? Cut crease. Tak się prezentuje pierwsza warstwa. No jestem zadowolona, ale musimy dołożyć jeszcze jedną, żeby ta euforia nam się, wiecie, tak najmocniej jak się da wyeksponowała. Ale jestem podekscytowana, chcę to nałożyć. Ten też się bardzo sypie, więc ostrożnie. Jego chyba najfajniej palcem się na... A, jaki piękny! Jaki on jest cudowny. Oh my god, wow. Fagata, nie, ten odcień to jest jakaś abstrakcja, to wygląda tak zajebiście. No i wypełniam tak naprawdę większą część tej odciętej tą euforią. Najlepszy odcień z tej palety, w sensie najciekawszy. Najbardziej mi się podoba ten Queen różowy, ale ten jest tak ciekawy. Pociągnę ten niebieski i spróbujemy przejść w Uzi, żeby ten jeszcze zielony zahaczyć. Ja się trochę boję odcieni zielonego, no ale dobra guys, działamy, musimy to przetestować. Jedziemy. Halo, nałóż się zielony. Jak żaba. Jezu, jak żaba! Będziemy używać eyelinera i strasznie się boję, że spieprzę wszystko eyelinerem, bo ja kurde nie pamiętam, kiedy ostatnio używałam eyelinera w pisaku. Dobra, jeżeli Fagata mówi, że to jest eyeliner, którym dobrze się robi detale, to spróbujemy zrobić kreskę nietoperza. Słuchajcie, kreskę nietoperza zaczyna się robić tutaj i musicie zrobić taki łuk. Teraz ciągniecie tu. Robicie kolejny malutki łuk. Okej. I dociągacie do końca. No nie było źle, teraz trzeba to po prostu wszystko zakolorować. I wtedy poprawić łuk. Koloruje się tragicznie, w sensie no ja nie lubię nie czuć tego, że mam mokre. Niepewnie się czuję tutaj kolorując, boję się, że wyjadę. Nie jest moim zdaniem za bardzo dopracowane. Ale wiecie, to nie jest może do końca wina eyelinera, tylko tego, że ja nie umiem pracować tym eyelinerem. Chociaż nie wiem, od Kat Von D dobrze mi się pracuje, więc... Spróbujemy na początku taką bardziej zwykłą.
Ja nie lubię właśnie eyelinerami w pisaku pracować po cieniach, bo mam wrażenie, że one się tak zatrzymują. Nie mają takiego poślizgu. Normalnie czuję się z tymi komentarzami, jakbym robiła reklamę jakiegoś lubrykantu Durexa, nie? No próbuję testować maksymalnie, bo Fagata nadal się upiera, że tym się fajnie robi, no więc zobaczymy. Znaczy, dobrze się nim nawet rysuje, ale żeby robić takie totalne detale, to jest ciężko, bo on nie jest aż tak świetnie napigmentowany, że wiecie, leci z tego, tylko trzeba przydusić, więc ciężko robić takie detale, detale ciemno. No i widzicie, tu już sobie nie radzi na przykład na tym, nie? Jest ciężko. Chyba nie będę dręczyć tego eyelinera, bo szkoda go po prostu, bo bez jakby cienia sobie radzi ok, a tutaj dokończę jakimś innym liquidem. Widzicie, tego mi brakuje, nie? Że od razu jest krycie. Dobra, jeszcze spróbuję porobić jakieś wzorki tym. Chcę to uratować, nie chcę tego tak krytykować. Tak, no, jako szkicownik spoko, ale to nie ma koloru, no. Próbuję zrobić kropkę i patrzcie to. No nic nie widać. Nie ma, no nie, no nie, no najgorszy produkt, najgorszy produkt. Ten bronzer jest taki chłodny, ja wolę ciepłe, no ale musimy użyć cookie, zobaczymy. A może nie jest aż tak chłodny, jak myślałam, że będzie? Nie no, generalnie ja jestem fanką ciepłych, ale nie mówię, że ten bronzer jest zły. Jest spoko. Rozcieramy go, guys. Nosek. Bym. Bym. Ja kiedyś w ogóle nie konturowałam nosa, bo uważałam, że mój nos jest za mały na konturowanie. Jakby nie wiem skąd taki tok myślenia, no ale dobra. Zawsze nos może być mniejszy, nie? Róż! Ja nie używam różu, a za każdym razem ktoś robił róż. Nie wiem po co, no ale dobra, no. Ja nawet nie wiem, jak mam użyć różu. Wyglądam w tym jak taka landrynowa lalka. Tak dam go trochę tu, ale jest taki przyjemny, jest taki naturalny. Na przykład u Wersow był okropny, bo był pomarańczowy, a ten jest taki... taka lalka porcelanowa. A, jak ja dziwnie w tym wyglądam! Oh my god. I teraz coś, czego jestem najbardziej ciekawa, czyli ten rozświetlacz. On jest biały, więc będzie chyba srebrny. Ej, czekajcie, on się zmienia w złoty? Ło, on ma... Ale ładny, wow, ale śliczny. Ej, on się zmienia w złoty. Byłam święcie przekonana, że to będzie srebrny rozświetlacz. A on się zmienia w taki złoty. On ma i takie srebrne drobinki i złote. Piękny. Kurde, nie wiem, czy nie trafi do listy moich ulubionych rozświetlaczy. Bardzo ładny, jest naprawdę bardzo ładny.
Jest strasznie intensywny, bo nałożyłam go troszeczkę, a on się tak świeci. O Jezu, muszę to jakoś rozetrzeć. O Jezu, nie tak daleko, co ty robisz, rozświetlaczu? Nie tak daleko, aż mordo. Użyję pomadki matowej, a na nią rozłożę jeszcze błyszczyk. Nie mój kolor. Kolor takiej kubki trochę, ale pięknie pachnie. Jest perfumowany, ale kolor naprawdę kupy. Chociaż powiem, że Fagacie jest bardzo ładnie w tym odcieniu, mnie niekoniecznie. Ja nie lubię za bardzo takich końcówek, źle mi się tym pracuje. Strasznie długo zastyga, bo jeszcze nie jest sucha. Jeszcze brudzi. Okej, i nakładamy tę fioletową błyszczykotkę. Ale piękna. No jest konkretnie duży brokat.
It's 3 a.m. and you call me, telling me that you're lonely. I don't know how many times I got to tell you it's over. I can't believe you're so hung up on me. Why can't you see it wasn't meant to be? If you call it quits, I'll be on to the next, on to the next one. If you talk that shit.
Okej, jeżeli chodzi o całokształt kolekcji, jestem naprawdę zadowolona. Uważam, że Fagata się bardzo postarała, włożyła w to dużo pracy. Widać to naprawdę w efektach. Jedynym produktem, jakiego nie polecam, jest eyeliner, jest słabo napigmentowany. No i niestety ciężko nim zrobić taką mocną, mocną kreskę, w szczególności na cienia. A największą zaletą całej kolekcji jest w sumie ten perfum, jest bardzo fajny i paletka cieni. I tak więc już tutaj skrzynki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie zrobiliście tego jeszcze na początku, ja oczywiście w międzyczasie zapraszam na wszystkie social media. A jeśli też z wami żegnam i elo, koniec skrzynki, widzimy się, nie pa, pa, w piąteczek.